Cześć, z tej strony Agata.
I Dominika
Zapraszamy na nasz podcast.
Na Babski Rozum. Cześć we wrześniu. Skończyły się wakacje, lato się nie skończyło, ale skończyły się wakacje, więc skończyła się nasza seria wakacyjna z gośćmi specjalnymi. I moje pierwsze przemyślenie jest takie, że myślę, że seria wyszła fajnie, ale z drugiej strony bardzo dużo się działo tego lata w naszym świecie, w Polsce i w Europie i no, myśmy miały inne plany na nasz podcast, więc nie mogłyśmy na bieżąco tego komentować i dzisiaj się spotykamy trochę po to, żeby właśnie skomentować to, co się działo w lipcu i sierpniu i opowiedzieć, jak to się wpasowuje w naszą wizję zrównoważonego świata, albo na razie niezrównoważonego, ale może trochę opowiedzieć, dlaczego to, co się działo w lipcu i sierpniu na świecie i w naszym kraju, jest dla nas ważne.
Tak, tak jak powiedziałaś, faktycznie dużo się działo i tutaj tymi tematami, które na pewno gdzieś wcześniej poruszyłyśmy, był taki jeden odcinek tuż przed wakacjami właśnie o klimacie, o pogodzie, dlaczego warto przy przysłowiowym śmietniku z sąsiadami rozmawiać o tej pogodzie. Odsyłamy też tutaj, na pewno damy wam linka, kto jeszcze nie słyszał, to polecamy. I dlaczego do tego wracamy? Jakby z niezbyt dobrych powodów. Mianowicie pewnie większość z was mogła usłyszeć o pożarach, które znowu nie tylko obok nas, w sensie w Europie, blisko nas, bo w głównej mierze w Grecji, ale z tego, co też widziałam, później jeszcze były gdzieś chyba w Hiszpanii te pożary. No nie mówiąc o tym, co działo się też za oceanem. No i powiedzmy powtarza się sytuacja, która powtórzyła się i też już w Stanach, i w Australii, więc no i też w sumie nawiązuje to do tego, co się stało, mianowicie, że padła najwyższa temperatura odnotowana do tej pory na naszej planecie.
Tak, dokładnie. Mieliśmy lato pełne tak zwanych ekstremalnych zjawisk pogodowych. Też już nieraz o tym wspominałyśmy, że właśnie tak się nasz klimat zmienił, że nie ma zimy przez 3 miesiące, tylko jest 2 tygodnie bardzo zimno i ludziom się od razu wydaje, że skoro przez 2 tygodnie było zimno, to nie ma zmiany klimatu, a to właśnie jest zupełnie odwrotnie. I w tym roku mieliśmy takie lato ekstremalne, tak jak mówisz, najwyższe temperatury. Zresztą praktycznie co roku już bijemy rekord temperatury, ale w tym roku one były wyjątkowo wysokie i tak jak mówiłaś o pożarach, nie tylko pożary, ale przygotowując się do tego odcinka trochę sobie przypominałam, co się działo w lecie i czytałam różne artykuły i tak naprawdę bardzo niewiele krajów, w tym na szczęście Polska, tego roku w lecie nie doświadczyło jakichś takich bardzo drastycznych nie wiem, zjawisk pogodowych, które by nas naraziły na ogromne koszty, straty, czy w ogóle stanowiły zagrożenie dla życia.
Tak.
Oczywiście dla polskich turystów, którzy byli za granicą, no, część z nich na pewno znalazła się w jakiejś tam trudnej sytuacji. Wiem, że ludzie nie mogli się wydostać z Grecji czy z Hiszpanii, bo były te pożary, dymy, nie wiedzieli, jak się stamtąd wydostać. Też nasi strażacy tam jeździli do krajów południowej Europy pomagać gasić te pożary. A tam, gdzie nie było pożarów, to oczywiście były powodzie, tak? Czyli Austria, Czechy, Niemcy, dookoła nas wszystkie kraje miały bardzo ekstremalne opady, więc to się kończyło powodziami, wylewaniem rzek i również landslide to jest osuwiska, osuwiskami, takimi błotnymi lawinami. No i tak jak mówiłaś, nie tylko w Europie, ale i w Stanach, i w Meksyku, i w Chinach, po prostu z każdej strony jakiś pogodowy dramat, który no sprawił, że po pierwsze ogromne straty i takie, że tak powiem, dla całego społeczeństwa, jak i też osobiste, no bo ludziom pozalewało domy, gospodarstwa, albo spaliło, to już w zależności od tego, w której części świata byli, to mogli walczyć albo z pożarem, albo z wodą. Więc no, było to bardzo ciekawe lato i tak jak już też niejednokrotnie mówiłyśmy, to nie jest tak, że będzie lepiej. To nie jest tak, że to się zdarzyło w tym roku i o wow, to był wyjątkowy rok, ale przez następne 10 lat będzie spokojniej, będzie tak jak zwykle.
Te wakacje, to lato, które już powoli gdzieś tam się kończy, jest też dla mnie takim dziwnym latem. Czyli na przykład sierpień, kiedy ja na początku sierpnia nigdy za bardzo nie pamiętałam opadów, a w tym roku padało i mam poczucie, że albo była taka bardziej jesień, albo takie upały, które były no niezbyt dla nas przyjemne, nie tylko dla nas, ale dla naszego środowiska. Było bardzo mało takiej równowagi, czyli takich ciepło, ale nie upalnie, że coś tam popadało. No fakt, jak masz rację. Akurat u nas może nie mieliśmy szczęście w przeciwieństwie do naszych sąsiadów, którzy faktycznie mieli duży problem z tymi ogromnymi opadami. My gdzieś tam troszeczkę obok tego jednak przeszliśmy, ale no nie były to dla mnie typowe wakacje, muszę powiedzieć. Ja sama odczułam, że jest inaczej.
Tak, i lipiec w Polsce zawsze był deszczowy, ale w tym roku, mimo że nie mieliśmy powodzi, był bardzo deszczowy, naprawdę. No ja zwykle się cieszę, jak pada tak, że nie ma powodzi, ale pada, bo przynajmniej ta woda wsiąka w grunt i odbudowuje nasze zasoby, więc jest nam potrzebna, ale to było, że tak powiem, trochę przegięcie.
Mhm.
Natomiast tak jak mówisz, właśnie w sierpniu, sierpień zwykle jest słoneczny, a przyszły na początku opady. Mało tego, temperatura tak spadła, że tak jak mówisz, była praktycznie jesień.
Mhm.
Ja wyciągałam jednego dnia, no ja też wcześnie rano wstaję, tak? No ale żeby wyprowadzić psa, więc ja rano wstaję i pierwsze co to wychodzę na dwór. No ale jak temperatura spadła poniżej 10 stopni o 6 rano, Okej, mieszkamy na północy naszego kraju, ale mimo wszystko to jest taka pogoda, której się spodziewasz no, pod koniec września, w październiku, a nie na początku sierpnia, że naprawdę ja bo jeszcze kurtkę przeciwdeszczową, no to zawsze mam pod ręką nawet w lecie, tak, parasol, takie rzeczy, ale ja naprawdę wyciągałam kurtkę jesienną, też z tego względu, że jeżeli no na początku było cieplej, to znaczy w lipcu było deszczowo, ale było ciepło, a nagle ta temperatura mocno spada praktycznie z dnia na dzień, no to też dla nas odczuwalna jest ta temperatura nieprzyjemna, więc trzeba się ciepło ubrać.
Tak.
Nie poszłam w takie ekstremum, żeby wyciągnąć czapkę, no ale teraz tak sobie przypominam, jeszcze w czerwcu mieliśmy straszną suszę i upały, więc naprawdę te 3 miesiące, czerwiec, lipiec, sierpień, to były jak 3 różne pory roku i każda zupełnie nieadekwatna do tego, czego byśmy się tradycyjnie w naszym kraju spodziewały w tym okresie.
Tak, zdecydowanie jak widzimy, to wszystko naprawdę się zmienia i to jest też tak, że z jednej strony mówimy sobie, bo często mam takie podejście, że nasze wakacje w Polsce i za granicą zaczynają kosztować tyle samo, no i wracając do tych pożarów. Część z nas myśli, dobra, no to ta pogoda w Polsce naprawdę jest bardzo niepewna, więc może lepiej pojechać sobie gdzieś za granicę, gdzie mamy pewność tej pogody. No i niestety część turystów spotkała się właśnie z pożarami. I tak jak wcześniej one były gdzieś daleko, jak na początku powiedziałam, czy gdzieś za tym oceanem, to one teraz dotarły naprawdę blisko nas, bo do Grecji. I widzimy, że to w trakcie sezonu, czyli to nie było tylko takie spustoszenie przyrodnicze, ale mocno to wpłynęło na nasze codzienne życie, na życie, jakby na gospodarkę też danej wyspy, danego kraju, no bo to też ucierpiało na tym mocno turystyka i Grecy musieli znowu się gdzieś tam zmierzyć z naprawdę potężnym żywiołem, który mocno zaburzył ten dosłownie środek sezonu turystycznego u nich.
Tak, i to są ogromne straty dla ich gospodarki, dla tej turystyki, ponieważ ludzie się wycofywali pewnie, no ja nawet szczerze powiem, nie sprawdziłam, czy z tego tytułu splajtowały jakieś biura podróży, <laughs> bo często tak się dzieje.
Nie, ale było coś takiego, że na którejś z wysp przez jakiś taki bardzo krótki okres zrobili bardzo tanie wycieczki, w sensie obniżyli bardzo te kolejne turnusy po to, żeby po prostu szybko zachęcić z powrotem tych turystów i pokazać, że jakby dali sobie radę, wszystko jest okej, dalej jest, można zwiedzać, jest bezpiecznie i tak dalej. Więc jakby od razu bardzo szybko Grecy na to zareagowali.
No tak, no wiesz, żyją z tego, ale mało tego, bo to jest tak, że wiesz, turystyka, no to zresztą myśmy też to odczuli na przykład w czasie COVID-u, tak, kiedy no nie było turystyki, więc Polska też to odczuwała i jak turyści z Polski uciekają do innych krajów, no to nasza gospodarka też to odczuwa. Więc to jest z jednej strony odczuwalne dla Greków, czy Hiszpanów, czy Chorwatów, kogokolwiek, kto w dużej mierze żyje z turystyki.
Mhm.
Jest odczuwalne dla tych Polaków, którzy mieli pecha kiedy tam byli i musieli wracać wcześniej, albo byli przestraszeni, albo nie mogli tak korzystać, jak chcieli.
Tak.
Już nie mówiąc o tym, bo w sumie skupiamy się na pożarach, ale też powiedzmy sobie szczerze, ciężko było zwiedzać, bo jeżeli w ciągu dnia temperatury sięgały 40 kilku stopni, to no, ciężko jest chodzić w tym momencie, nie wiem, po jakimś mieście starym, zwiedzać czy chodzić po górach, bo po prostu to też nie jest dobre dla zdrowia. Generalnie wszędzie były komunikaty, żeby siedzieć w cieniu, żeby pić dużo wody, żeby się chłodzić, żeby zasłaniać głowę, żeby zasłaniać ciało, więc to na pewno nie są, no dla mnie by to nie były super wakacje, jeżeli muszę się cały czas chować w cieniu i nie mogę wychodzić z domu, bo boję się, że po prostu dostanę udaru cieplnego. Ale to, o czym mówi się bardzo mało, to też to, że poza turystyką to są też kraje rolnicze i te pożary i ta ekstremalna pogoda zabija plony. I to już znowu dotyczy nas wszystkich. Myśmy rozmawiały wiosną też na temat braku warzyw w sklepach, braku pomidorów i tego, skąd to się bierze.
Tak.
I to się wszystko bierze właśnie z pogody, z tego, że na przykład ropa jest droga i tak dalej. A teraz jeszcze do tego dojdą pożary, więc znowu warzywa i owoce, które importujemy z tamtych krajów, a które tamte kraje eksportują na całą Europę czy na świat, no nie będzie ich, więc znowu będą droższe, bo będzie ich mniej albo będą gorszego gatunku. Już nie mówiąc o tym, że jeżeli spłonęły jakieś uprawy i ta ziemia też jest wypalona, wyjałowiona, to na przyszły rok to też nie jest dobra <laughs> perspektywa, czy na przyszłe lata. I mało kto o tym myśli i no ja też czasami jak czytałam opinie w internecie na ten temat, to wiadomo, w internecie dużo hejtu się wylewa i tam o, to po co jechali do Grecji, cudze chwalicie, swego nie znacie, trzeba było siedzieć w domu.
No tak.
Ale nawet jeżeli nie pojedziesz na wakacje do Grecji czy do Hiszpanii i nie dotkną cię te pożary bezpośrednio, to cię to dotknie w cenach cytryny albo pomidora. Teraz mamy krajowe malinowe, tak, bo jest u nas też sezon, ale za chwilę będziemy musieli polegać znowu na tych warzywach i owocach sprowadzanych z południa i się okaże, że one są drogie, bo jest ich mniej albo ich brakuje, bo były pożary i to jest też coś, o czym no bardzo mało myślę. Myślimy o tym, rozmawiamy i w naszym społeczeństwie ludzie nie zdają sobie z tego sprawy.
Tak, myślę, że poruszyłaś bardzo ważny temat, bo każdy faktycznie skupił się gdzieś na tej turystyce, ale nikt nie pomyślał jeszcze, oprócz tego, że oprócz tej turystyki mamy też inne działy, które no, mogą nas po prostu gospodarczo dotknąć. No i tak jak mówisz, później wszyscy znowu będą w szoku, dlaczego cytryna albo pomidor tyle kosztuje.
Dokładnie.
Więc ponosimy tego konsekwencje jakby w pełnej mierze, nawet jeśli nie u nas, ale to i tak nas dotyczy.
Tak. Czy tego chcemy, czy nie. I to mnie sprowadza do drugiej <laughs> części dzisiejszego odcinka, czyli do hitu tych wakacji, Czyli podręcznika szkolnego Historia i teraźniejszość, część druga. Ja jakby nie czuję się tutaj, nie wiem, krytykiem literackim, książkowym. Nie mnie jest dane robić recenzje podręczników szkolnych. Jedyny związek, jaki mam z podręcznikami szkolnymi, jest taki, że kiedyś chodziłam do szkoły i używałam podręczników. Natomiast to jest ewidentny hit i powód, dla którego ja chciałam, żebyśmy trochę o tym porozmawiały, jest właśnie taki, że w tym podręczniku jest bardzo wiele różnych opinii, tak, nie faktów, tylko opinii.
Mhm. Tak.
I między innymi jest tam taka opinia, że nie ma zgody świata naukowców co do zmian klimatu, że to jest oczywiście w ogóle jakaś ekościema i ekoterroryzm. Może nie ekoterroryzm, ale jest ideologia, tak, o właśnie, tak.
To jest w ogóle ideologia. Tak, tak, to...
Więc myślę sobie, że to jest bardzo, bardzo ciekawe, że tu z jednej strony ekstremalne lato i o tym, znaczy powiem szczerze, nie oglądałam, czy nie czytam, nie oglądam państwowych źródeł informacji, więc może w państwowej telewizji nie było informacji o pożarach w Grecji, o tym, że na tym ucierpieli Polacy i tak dalej, ani o powodziach w Czechach, ani o niczym.
Mhm.
Więc może osobom, które z takich źródeł czerpią informacje, to się wszystko zgrywa w całość, że lato było takie jak lato i w związku z tym podręcznik do historii teraźniejszości może mówić o tym, że zmiany klimatu to jest ideologia. No ale jest to ciekawe, no o sorry.
Sorry, bo ja jeszcze do tego dodam jeden, uważam, ważny cytat odnośnie tego, co przed chwilą mówiłyśmy, bo to dosłownie to jest cytat z tej książki, aż muszę to zacytować, że wiązanie wzrostu gospodarczego z ochroną środowiska zasługuje oczywiście na uznanie. Jest niezbędne, ale musi być to rozwiązane rozsądnie. Ochrona ta nie powinna hamować rozwoju gospodarczego, a tym bardziej wprowadzać ludzi w panikę i fanatyzm.
O.
Więc to idealnie nawiązuje, tak, <laughs> do tego, co przed chwilą powiedziałyśmy, czyli to, że za chwilę pomidory mogą być droższe, tak, na przykład.
To my, fanatyczki. Tak.
I co wtedy?
No.
No to
Tak, ale no wiesz, w ogóle idea zrównoważonego rozwoju jest taka, żeby nie hamować rozwoju, tylko go w odpowiedni sposób prowadzić. Natomiast no jakby zaprzeczanie takim oczywistym rzeczom, które widzimy i to, że po prostu naprawdę, nie wiem, otwierasz gazetę, portal internetowy, czy włączasz sobie jakieś informacje w telewizji i masz obok siebie to, że ekstremalne zjawiska pogodowe przez całe lato, najcieplejsze lato w historii, powodzie, lawiny błotne, pożary, a zaraz po tym masz opowieść o podręczniku, który w krótkich słowach mówi, zmiana klimatu to jest ściema.
oczywiście. Mhm.
I myślisz sobie, czy w ogóle w jakim świecie ja żyję? Co tu się wydarzyło? Co tu się wydarzyło?
Tak, najbardziej jeszcze właśnie zdenerwowała mnie ta informacja w tym podręczniku, to, że znane w historii okresy zwiększonego ocieplenia, po których nastąpiło okresowe ochłodzenie, wiesz, jakieś takie bardzo dziwne, wyrwane są tam rzeczy też z kontekstu, które, czyli wiesz, jakby, że co, jakby do Przyznam, że naprawdę ja przeczytałam sobie fragment tego podręcznika i ja byłam też przerażona tym, to co powiedziałaś wcześniej, no, że jakby tutaj, no w sumie to naukowcy, czy tam eksperci alarmują jakby z powodu tego globalnego ocieplenia, ale wyrażają sceptycyzm co do samego zjawiska, wiesz, i ja mam takie, czytam to i nie dość, że to jest bardzo krótki fragment w ogóle, bo nie powiedzieliśmy tego, że ogólnie to, ile się porusza tematów środowiskowych w tej książce, to tam dosłownie jest jakby 2-3 akapity, w sensie tam jest, nie wiem, maks pół strony na temat tego w tym podręczniku, więc to jest po prostu też zatrważające, jak mało o tym napisali.
Mhm. Mhm. Tak.
I dobra, to, że mało, no dobra, tylko chodzi o to, że tam nie ma akapitu, w którym nie byłoby po prostu bubli i totalnych, moim zdaniem, no przepraszam, ale bzdur. I jak to ma się do tego, co mówimy dookoła, bo ja się zgadzam, ja też nie wiem, co jest pokazywane tutaj w telewizji państwowej, ale no to, co po prostu jest w tym podręczniku, mam poczucie, że jest kwintesencją właśnie tego, co oni pokazują po prostu naszemu społeczeństwie w telewizji państwowej, więc po prostu mam poczucie, że to wzięli, ktoś napisał coś poprawnie na ten temat i oni stwierdzili, że odwrócą to o 180 stopni i całkowicie po prostu temu zaprzeczą.
Mhm.
I no jest to po prostu przerażające, bo obserwujemy to i to lato jest najlepszym, no już naprawdę nie wiem, co jeszcze musi się dookoła nas stać, żeby pokazać, że faktycznie to jest, bo odczuwamy to teraz na własnej skórze i patrząc na perspektywę nawet parunastu lat, tak, nie musimy się daleko cofać, ale nawet te 10 lat temu, jeszcze to lato, te pory roku wyglądały zupełnie inaczej, a podręcznik idzie dalej twardo, że nie, wszystko jest w porządku, proszę tu nie siać paniki, więc generalnie Dominika, chyba musimy zakończyć nasz podcast, bo no nie możemy siać tak tutaj tej paniki i
Siejemy panikę.
no, że właśnie też wszyscy się zastanawiają, co jeszcze musi się stać jakby dookoła nas, żeby dotarło do nas to, że to globalne ocieplenie, ono jest i to już ostatni moment na robienie czegokolwiek minął i takie, wiesz, bardziej o, może zastanówmy się, zróbmy coś.
Tak.
Nie. Teraz już jest czas tylko i wyłącznie na działanie, bo tak jak powiedziałaś też wcześniej, lepiej nie będzie. To jest tylko przedsmak moim zdaniem tego, co po prostu nas czeka i to, jak bardzo my będziemy musieli się do tego dostosować. Bo przyroda, jak zawsze mówiliśmy i też tutaj w wakacyjnych na naszej serii, przyroda sobie poradzi. Pytanie, czy my sobie poradzimy.
No, pewnie słabo. Absolutnie, absolutnie się z tobą zgadzam i takie mam też przemyślenie, że jakby w tym podręczniku, czy w ogóle, nie wiem, w debacie publicznej, ja też no, nie uważam, że powinniśmy jeszcze debatować, ale okej, ludzie twierdzą niektórzy, że zmiana klimatu to nie jest prawdziwe zjawisko, że to jest tak, jak mówisz, wymyślone i ideologia. Z drugiej strony jakby my, ludzie z naszej bańki, którzy widzą, co się dzieje, Jesteśmy już poza tym, żeby się kłócić, czy to jest, czy nie ma, tylko już jesteśmy na etapie rozmów, jak się do tego przystosować, tak? Wielokrotnie też powtarzamy o adaptacji i mitygacji, tak?
Tak.
Mitygacja, czyli zmniejszanie skutków i adaptacja, czyli przystosowanie się do tego, tak? Dla mnie przykładem adaptacji by było, że skoro mamy pożary, bo jest ciepło, to musimy mieć więcej straży pożarnej, tak? Musimy mieć więcej straży pożarnej, więcej ludzi zatrudnionych, lepszy sprzęt, umieć ich szybko przerzucać z miejsca na miejsce, bo tak jak były te teraz pożary na południu Europy, to tak jak mówiłam, nasi strażacy też tam jeździli wspierać strażaków miejscowych i to jest adaptacja, tak?
Tak. Mhm.
Wiemy, że będą pożary i po prostu musimy mieć jakiś system reagowania, ale nie, my w tym czasie wydajemy podręcznik o tym, że to jest ściema, nie wszyscy uważają to za prawdę, więc generalnie business as usual, nie? Nic nie zmieniamy, bo przecież po co?
Mhm.
Ale żeby już tak się nad tym nie pastwić, <laughs> myślę, to co mnie...
Znaczy to, no, tak, powiedz, bo ja też mam dobre informacje, więc...
No. Znaczy dla mnie jedyną dobrą informacją, bo też nad tym podręcznikiem to mogłabym się pastwić bardzo długo. Natomiast jest to podręcznik do drugiej klasy szkoły ponadpodstawowej, czyli powiedzmy drugiej klasy liceum technikum. I młodzież, mimo że to było w wakacje, ale młodzież, która powinna być na wakacjach, też się z tego podręcznika nabija.
Mhm.
I myślę, że trochę to odwróci się przeciwko Ministerstwu Edukacji czy osobom, które ten podręcznik napisały i zatwierdziły, bo no, młodzież już to uważa za mema i nabija się z tego i też przed nagrywaniem podcastu rozmawiałyśmy o tym, że już powstała piosenka, gdyby HIT część druga było piosenką i tam jest dużo tekstów o papieżu, znaczy po prostu cytatów z tej książki, ale myślę, że to pokazuje, że jednak młodzież nie jest głupia i krąży tyle informacji w internecie, w którym młodzież w dużej mierze funkcjonuje, w telewizji, w różnych telewizjach, tak?
Mhm. Tak.
Na szczęście nie jest tylko jeden podręcznik do historii, nie mamy nie tylko jedno źródło informacji, tylko jest wiele źródeł informacji i myślę, że duża część polskiego społeczeństwa, zwłaszcza młodzieży, jest na tyle inteligentna, że potrafi jakoś podejść do tego z takim konstruktywnym krytycyzmem i się przekonać, że naprawdę tam jest wiele bzdur, a przede wszystkim te o ochronie środowiska i o ekologii.
Tak, bo wydaje mi się, że ten, kto próbował stworzyć tutaj coś na temat tego podręcznika, zapomniał właśnie to, co powiedziałeś, że młodzież ma swój rozum i ma dostęp do różnych źródeł informacji teraz. To wiesz, może nie za naszych czasów, kiedy internet jeszcze nie był tak popularny i bardziej się szukało tej wiedzy po książkach i tak dalej. Żyjemy teraz trochę w innej dobie Więc myśl o tym, że staram się, przynajmniej ja tak sobie myślę, że jeden cytat, właśnie tak jak powiedziałaś, w jednym podręczniku nagle nie zmieni postrzegania młodzieży, która powie tak, globalne ocieplenie i ludzie, którzy za tym idą, to ideologia i tego nie ma. No nie.
Tak.
Ja taką mam nadzieję, że jednak, skoro to powiedziałaś, że, bo to też była jedna z moich dobrych informacji, że skoro młodzież też to widzi i naśmiewa się z tego i jest to po prostu już memiczne, no to znaczy, że już na wstępie jakby im to nie wyszło, co no miało oczywiście dla mnie od początku marne szanse, żeby ktoś wziął to na serio. Natomiast jest to po prostu frustrujące, że w ogóle w taki sposób dalej w oświacie porusza się oficjalnie jakby w taki sposób ten temat. Więc było wiadomo, że młodzież tego, nazwijmy to, nie łyknie, ale jest to dalej takie oburzające dla mnie i frustrujące, że w taki sposób przedstawia się, nazwijmy to oficjalnie w podręcznikach dla młodzieży ten temat.
Mhm.
Ale jeszcze, żeby tak nie było pesymistycznie, to mówiłyśmy o tym, że na początku jeszcze zanim tutaj o podręczniku, bo w sumie to takie bardzo pokrewne dzisiaj tematy, oprócz tego, że ty powiedziałaś, że coś możemy robić, że możemy mieć lepszą straż pożarną i tak dalej, no to z drugiej strony możemy lepiej zarządzać też tą wodą, która gdzieś do nas tutaj będzie nacierała.
Mhm.
No i nie jest to może tajemnicą, że no niestety miasta nie są zbyt dobrze przygotowane do dużych opadów. I miłą informacją, bo starałam się poszukać jakichś miłych informacji na ten temat, to jest to, że miasto Gdańsk chyba ma najwięcej takich ogrodów wodnych, w sensie takich, które właśnie zbierają tą wodę, więc to jest pierwsze miło, że w naszej tutaj okolicy jednak mamy tą świadomość i tutaj miasta też dążą do tego, żeby coś zmienić.
Mhm. Mhm. Tak.
I taka w sumie dosyć świeża też informacja, że miasto Bydgoszcz stwierdziło, że chce stworzyć chyba około, nie chcę teraz skłamać, około 30 takich zbiorników na terenie samego miasta.
Mhm.
Chce się, jak sami o sobie mówią, chcą się stać takim miastem gąbką. I te 30 zbiorników ma właśnie zbierać tą wodę z tych opadów. Mamy takie mini po prostu zbiorniki retencyjne. Te zbiorniki retencyjne na dodatek będą jakby oczyszczały tą wodę, pozbywały się tam bakterii, jakichś innych zanieczyszczeń, po to, żeby móc nawadniać zieleń w mieście.
Mhm. Super.
Więc przyznam szczerze, że jak to przeczytałam, to bardzo ten pomysł mi się spodobał i miło, że miasta zaczynają o tym myśleć, żeby no jednak coś robić i wychodzić naprzeciw właśnie tym ekstremalnym zjawiskom pogodowym, które no jak widzimy, no czekają nas i trzeba się po prostu coś z tym zrobić. Więc no mam nadzieję, że ten projekt im się uda i że większość miast też po prostu za tym pójdzie i coś takiego będzie możliwe, bo jak wiemy w samym u nas Gdańsku, no czasem ulewy faktycznie zalewają pewne fragmenty miasta, więc może jeśli ten plan miasta Bydgoszczy się uda, no to może inne miasta też to po prostu zaczną robić u siebie i uważam, że byłoby to, jeśli to się sprawdzi, trzymam za nich kciuki, bo byłoby to świetne jakieś przystosowanie się do tych ulew, które panują gdzieś teraz coraz częściej też u nas.
Tak. I do wykorzystania potem tej wody w okresie suszy.
Tak, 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 dokładnie.
Tego nam wszystkim życzę, żeby nasze miasta i nasza młodzież i nasze społeczeństwo było mądrzejsze od niektórych podręczników. Mimo wszystko.
Tak, <laughs> dokładnie, więc słuchajcie, no nie wiemy, jaka końcówka lata będzie, więc uważajcie na siebie, bo teraz to nie mamy zielonego pojęcia, czy czekają znowu nas super upały, czy super deszcze, więc... Ale wykorzystajmy to dobrze, na ile się da. Także dzięki za dzisiaj. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.